No dobra, drugi odcinek Gamer po godzinach. Po pracy znowu siadłem, coś pograłem i powiem Ci, że zaczyna się coś dziać. W tym odcinku najlepsze akcje z ostatnich gier i mały update, jak idzie projekt. Lecimy. <laughs> Okej, okay, down.
Gotowy do desantu. Ściągnij. Mnóstwo celów w okolicy. Zachować czujność. Ukończona. Dobra robota, drużyno. Użyjcie pewnych na czołgu. Dzięki temu błyskawicznie przerzucicie załogę.
No dobra, czas na mały update, jak wygląda sytuacja. Co się w ogóle wydarzyło? Co mi udało mi się zrobić? E, więc tak, mamy do tej pory jeden odcinek na YouTubie, trzy shorty, no i na razie zarobek zero złotych, ale widzów przybywa, z tego co widzę. E, na razie wyświetleń jest coraz więcej. No i teraz tylko brakuje nam subów. Ale nie od razu Rzym zbudowano i wiem, że i one się kiedyś pojawią. E, jeśli możesz, kliknij suba, będę wdzięczny. Ale wracając do tematu, mamy taki e, pomysł, żeby zaraz obok tej serii wrzucać odcinki takie bardziej techniczne, czyli od środka, jak to wygląda, co trzeba zrobić, żeby jakaś złotówka z tego w ogóle wpadła, w którym jesteśmy momencie i tak dalej. E, trochę statystyk, no i look na YouTube Studio czarno na białym. Jeśli tu jesteś, napisz w komentarzu, czy coś takiego by Cię interesowało, będę mega wdzięczny.
No i co, ogólnie jakbym miał powiedzieć, czy warto coś takiego robić, to na tą chwilę na pewno powiem, że tak. Mam przy tym mega dużo fanu, czuję, że buduję coś fajnego, uczę się nowych rzeczy i czuję taki wewnętrzny rozwój, także jeżeli tego słuchasz i chciałbyś pójść w moje ślady, to dajesz śmiało, mam nadzieję, że dasz znać w komentarzu.
Uwaga, sprawdźcie na mapie informacje o nowej misji.
A no i nawet żona bardziej przychy-, przychylnie patrzy na moje granie po nocach, <laughs> więc już w ogóle super.
Uwaga, sprawdźcie na mapie informacje o nowej misji. Zostajesz jedynie ty. Nie zmarnuj szansy.
No i dobra, tak na zakończenie jeszcze e, taka super scena. Miałeś tak kiedyś, że zamiast serii ołowiów przeciwnika e, zacząłeś napieprzać się z nim nożem? Ja tak. <laughs> Czasami jak wcisnę analog, to dzieją się takie cuda. Dzięki wielkie za obejrzenie filmu do końca. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czy da się w ten sposób zarobić, zostaw suba i widzimy się w następnym odcinku. Trzymaj się, hej.